Influencerzy, z którymi nigdy nie chciałabym czegoś nagrać. Ty zaobserwuj, a ja opowiadam. Influ wykorzystujący swoje dzieci pod wyświetlenia i zarobek. Nie mówię o sytuacji, gdzie ktoś raz na jakiś czas pokaże swoje dziecko. Mówię o sytuacji, gdzie ktoś wyraźnie używa swojego dziecka jako sposób na zarobek. Ja siebie po prostu znam i ja wiem, że ja nie dałabym rady usiedzieć z tą osobą. Ja bym siedziała i nagle by mi się wymsknęło: ej, nie boisz się, że twoje dziecko cię pozwie za to, że od małego zrobiłaś z niego billboard reklamowy? Influencerzy, którzy robią screeny wiadomości. Nie wiem, co się dzieje w głowie osoby, że pisze z przyjacielem i myśli: a, zrobię screena, bo jeżeli byśmy się pokłóciły, to ja to wykorzystam wobec tej osoby. Jakby co musi się zadziać w głowie tej osoby, żeby tak pomyśleć? To nawet nie chodzi o to, że ja mam jakieś wielkie tajemnice. Ja głównie gadam o tym, co mi się śniło i co zjadłam. Ale chodzi o sam fakt, że ta osoba musi mieć coś troszeczkę nie tak z podejściem do relacji. Mi się to w głowie nie mieści. Jak można zbierać brudy na swoich przyjaciół albo kolegów na zasadzie, a może mi się kiedyś przyda. Nie, nie ogarniam. Obserwuj!